Dzień dobry, program Sądecczyzna, bezpieczny region dla rowerzystów. Gości dziś w salonie rowerowym Bike Atelier w Nowym Sączu, a z nami jest menadżer Bike Atelier, pan Jan Zaczek. Będziemy rozmawiać o tym, jak bezpiecznie przygotować nasze rowery, znaczy jak przygotować nasze rowery, żeby bezpiecznie wyjechać z nimi na trasę, no i też jak się ubrać. Witam Cię serdecznie.
Witam, witam. Bardzo mi miło.
To zacznijmy od tych rowerów.
Okej.
W naszym regionie najbardziej sprawdzają się.
Jeżeli chodzi o nasz region, który jest dosyć specyficzny tak naprawdę, bo oprócz płaskich ścieżek rowerowych mamy też bardzo dużo podjazdów. Bardzo fajnie sprawdzają się rowery, które mamy na przykład tutaj, czyli rowery typu crossowego. Są to rowery, które łączą tak jakby zalety roweru trekkingowego z taką małą domieszką roweru górskiego, czyli mamy rower, który jest na wygodnych kołach 28 cali z płaską oponą z bieżnikiem asfaltowym, więc świetnie sprawdza się, jeżeli chcemy sobie na przykład przejechać velo ścieżką rowerową czy jakimś szuterkiem. Ale do tego mamy amortyzator i taką geometrię, która też pozwoli wjechać na drogę szutrową, na jakąś taką drogę leśną. Natomiast cały rower jest bardzo komfortowy, co bardzo odpowiada na przykład naszym klientom, no bo wiadomo, nikt nie chce się na rowerze zbytnio męczyć, wszyscy chcą jechać sobie wygodnie, więc jest to bardzo fajna, fajna opcja.
Jeśli mówisz o tym męczeniu się na rowerze, to chyba hitem ostatnich czasów jest rower elektryczny. W naszym regionie, nasz region obfituje w różne podjazdy i tutaj ten rower elektryczny sprawdza się.
Tak, tak, zdecydowanie.
Jest to ciekawa alternatywa, czy jednak tradycyjne rowery <laughs> preferujesz?
Po tym, co <laughs> teraz zaraz wybuchnie gdzieś tam, że tak powiem, jakaś dyskusja i sprzeciw, bo to jest bardzo, bardzo zaogniony temat ostatnio.
Dyskusja.
Ale tak, w naszym regionie, z tego co też widzimy po sprzedaży i po zainteresowaniach klientów, rowery elektryczne przyjęły się bardzo dobrze, ze względu na to, że faktycznie tak naprawdę gdziekolwiek byśmy się nie ruszyli, mamy jakiekolwiek podjazdy, to tutaj rower elektryczny w pewien sposób załatwia problem tych gór. Szczególnie dla osób, które do tej pory nie miały na tyle formy, żeby się w te góry wybrać, czy po prostu zrobić sobie trasę, na której gdzieś po drodze mamy jakiś dosyć duży podjazd, który no niestety ich zatrzymywał, musieli zsiadać z roweru. Wiadomo, że jest to dyskomfort, no i nie każdy czuje się dobrze, jeżeli jechał pod jakąś górę i ona go po prostu pokonała tak naprawdę. Rower elektryczny trochę to załatwia, ale też jest bardzo fajną motywacją dla osób, które do tej pory na przykład nie miały czasu na jazdę. To też warto zauważyć, bo mimo wszystko na taki rower wsiadamy, jesteśmy w stanie zrobić dużo dłuższą trasę szybciej. No i na drugi dzień, jeżeli na przykład, nie wiem, mamy iść do pracy czy coś, to Po prostu nie umieramy ze zmęczenia, tylko jesteśmy do tego gotowi.
Jednak jest jakaś motywacja do tego, żeby...
Jest do tego motywacja, więc ogólnie w naszym mniemaniu jest to bardzo pozytywny, że tak powiem, efekt rowerów elektrycznych i tego, że faktycznie sprzedają się zdecydowanie bardzo dobrze w tym momencie.
Ale jak już wyrobimy formę, to jednak wsiadajmy na rower <laughs> tradycyjne.
Tak, <laughs> tak, oczywiście.
Te czasem, które mamy zakurzone w piwnicach po zimie. Proszę opowiedz, jak je przygotować, żebyśmy bezpiecznie wyjechali na trasę.
Tak, jeżeli nasz rower spędził całą zimę na przykład w piwnicy, to jest pół biedy, bo zasadniczo powinniśmy głównie skupić się na sprawdzeniu tych najważniejszych rzeczy, które są ważne dla bezpieczeństwa, czyli na przykład stan powietrza w oponach, czy tutaj tego powietrza nie jest za mało. Ale jeżeli już sprawdzamy stan powietrza, warto by było też sprawdzić, jak wygląda sam stan ogumienia, czyli czy bieżnik jest odpowiedniej wielkości, czy opona nam się już nie przeciera, no bo to będzie też powodowało, że coraz częściej będziemy łapać kapcie, no i będziemy musieli wracać z rowerem albo dzwonić po kogoś, żeby nas <laughs> wziął. Dodatkowo warto przede wszystkim sprawdzić stan okładzin hamulcowych czy też klocków, bo to jest też rzecz, która już bezpośrednio wpływa na nasze bezpieczeństwo, czyli no musimy sprawdzić, czy po prostu mamy czym hamować jeszcze.
Jeżeli nie wiem, jak to zrobić, wystarczy, że zawitam do salonu rowerowego i cały serwis.
Tak. No, oczywiście, dokładnie. Zresztą no, nawet jeżeli byśmy zrobili to we własnym zakresie, warto przynajmniej raz w sezonie rower oddać do serwisu na taki nawet podstawowy przegląd. To zwykle chodzi tutaj głównie o sprawdzenie połączeń śrubowych, o sprawdzenie zużycia napędu, czyli rzeczy, które po pierwsze są dla nas istotne, no ale są też bardzo ważne dla bezpieczeństwa użytkownika.
Dobrze, skoro już mamy przygotowany rower, to jeszcze powiedz proszę o akcesoriach, które są niezbędne na trasie, zwłaszcza dłuższej.
Na dłuższej, okej. <laughs> Jeżeli chodzi o takie akcesoria, które przydają się, może nawet nie na dłuższej, co każdej osobie poruszającej się po naszych drogach, to warto pomyśleć, myślę, że w pierwszej kolejności o oświetleniu, którego używamy nie tylko w momencie, kiedy na przykład wracamy wieczorem, ale też przy gorszej widoczności, żeby inni uczestnicy ruchu widzieli nas w trakcie poruszania się po drodze czy po ścieżce rowerowej. Oprócz tego, jeżeli wybieramy się w dalszą trasę, warto sobie pomyśleć o miejscu czy też akcesorium, do którego się zapakujemy, bo wiadomo, że jeżeli ta trasa będzie, nie wiem, w granicach 2 godzin, 3, to jesteśmy w stanie się zapakować wygodnie do plecaka. Natomiast jeżeli planujemy dłuższy wyjazd, to raczej plecak będzie niewygodny i tutaj warto sobie pomyśleć chociażby o bagażniku, na którym na przykład założymy sobie sakwy albo jakieś torby. Wtedy no, możemy się po pierwsze zapakować lepiej, a po drugie no dla nas to też jest zdecydowanie wygodniejsze. A jak już mamy sakwy, no to w większości wypadków też przyda się na przykład stopka, żeby po prostu gdzieś ten rower oprzeć, a nie rzucać nim na boki.
Stopka, miejsce na bidon, miejsce na pompkę rowerową.
Dokładnie. Na pompkę rowerową. No tu już jeżeli chodzi o taki stricte niezbędnik, który powinniśmy mieć przy sobie, no to powinien on zawierać podstawowe klucze do regulacji, czy tak naprawdę czasami nawet do przykręcenia czegokolwiek do roweru. Myślę, że dętka to też jest rzecz niezbędna, łatki do tego urządzenia, czy narzędzia pomagające przy ściąganiu opony, czyli tak zwane łyżki. No to jest taki niezbędnik, który powinniśmy mieć przy sobie, chociażby w tej torbie. <laughs>
Sprawę roweru mamy załatwioną, teraz przygotujmy siebie, żeby też siąść na ten rower i wygodnie na nim jechać, czyli jak się ubrać, żeby nam było wygodnie, no i bezpiecznie. Co na siebie założyć?
Jeżeli chodzi o ubrania rowerowe, zasadniczo można iść w dwa kierunki. Jeżeli do roweru podchodzimy bardziej sportowo, warto wybrać ubrania bardziej przylegające, czyli popularne lajkry. Są to ubrania, które po pierwsze przylegają bardzo dobrze do naszego ciała, więc są aerodynamiczne, stawiają mniejszy opór w powietrzu, kiedy jedziemy szybciej, ale też bardzo dobrze oddychają. I tego typu ubrania często spotykamy na rowerach szosowych, na rowerach gravelowych, czy też w momencie, kiedy ktoś na przykład długie trasy robi po górach. Natomiast jeżeli jesteśmy osobą, która stawia raczej na komfort i może też właśnie na styl tego, jak wyglądamy, można pójść w troszkę luźniejsze ubrania, w techniczne t-shirty, w shorty. Tutaj to wszystko będzie trochę luźniejsze, trochę bardziej wyglądające jak zwykła odzież, ale będzie to oddychające, no i nie będzie chłonąć potu, przez co będziemy zdecydowanie bardziej komfortowo się na tym czuć. Natomiast niezależnie od tego, jaki wybierzemy sobie outfit, czyli to, jak będziemy wyglądać, to zawsze najważniejszą rzeczą jest kask i o tym trzeba pamiętać. Tutaj to jest podstawowa rzecz, która zapewni nam bezpieczeństwo. I pomimo tego, że no mamy czasami problem z tym, żeby klientów przekonać do noszenia kasków, to jest to rzecz, o którą naprawdę warto zadbać, bo tak jak mówię, to jest takie minimum bezpieczeństwa, które możemy sobie zapewnić.
Ja jeszcze zapytam o rękawiczki.
Mhm.
One są potrzebne, ułatwiają nam i w jaki sposób mogą zapewnić większe bezpieczeństwo?
Jeżeli chodzi o rękawiczki, one po pierwsze, owszem, nieco poprawiają chwyt dłoni na kierownicy. Są też rękawiczki, które mają wypełnienia żelowe, czyli one zmniejszają tak jakby odczuwanie drgań dla ręki, ale przede wszystkim może nie zwracamy na to uwagę, ale rękawiczki pełnią funkcję ochronną. W momencie, kiedy gdzieś przewrócimy się na rowerze, czy nie wiem, wjedzie ktoś w nas, to jest najczęściej ręce to jest pierwsza część, która styka się z ziemią, a no wiadomo, że dużo lepiej jest, jak jednak ta rękawiczka przejmie pewną część uderzenia, a nie będzie to koniecznie nasza skóra czy ręka. Więc tutaj, jeśli chodzi o kwestie komfortowe, oczywiście te rękawiczki spełniają swoją funkcję, ale to jest głównie funkcja w razie czego taka zabezpieczająca.
To co, myślę, że już jesteśmy gotowi do jazdy?
Myślę, że tak. Sezon się zaczyna, pogoda robi się coraz lepsza, więc myślę, że można wsiadać na rower i jechać.
No to szerokiej drogi.
<laughs> Szerokiej drogi.